Ale ja powiem mamie, że mnie zabiłeś!
Nie, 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 dobra, dobra. Przywołajmy tego Herobrine'a, dobra.
Dobrze, dobrze. Spokój, spokój. Team, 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 team.
Dobra. Mhm, team, team.
Team, team, team. Dobrze, ale też musimy pilnować świata przed hakerem z Wojanowic.
Jakim cudem ten blok tu się... Dobra, nieważne.
Bo on jest bardzo niebezpieczny.
No, mam nadzieję, że tak się nie stanie, dobra.
Dobra.
Więc trzy, dwa, jeden. I co? O, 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 co się stało?
O! O!
Co to było?
Co się dzieje? Co się dzieje? Bój się!
Herobrine. Co się stało?
Gdzie?
Herobrine żyje?
Co jest? I co to, co, co, co to było? Wow!
Dobra. Ej, o!
Uciekamy!
Ej.
Chodź, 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 chodź!
Wiesz co? Ja bym teraz zbudował ten totem.
Co? Dobrze.
Dobra. Ja tutaj mam jakiś blok nedy.
O nie, pioruny! Command bloki! Jak to się pojawia? Ło! Nie! Zabij, zginę, zginę!
O. Ej! Ej! Zgin!
Co tu się dzieje?
Dobra.
Ale pożar, dobra, robimy!
Co to za grób jest? Co to za grób? Jakiś...
To mój pies zginął, no!
Co? Dobra, nieważne.
Co ty już nie pamiętasz? Co to za latające?
No my tu graliśmy dwa lata.
A!
Co to? A! Herobrine! Wiecie co? Czekajcie. Ja z...
Chodźcie, chodźcie!
Znaczy, no, jest... Chodź. Ja zbuduję totem. Yy, więc co? Dobra. Robimy to, poświęcamy się dla was specjalnie, widzowie.
Dokładnie, widzowie.
Kopaliśmy ciężko.
Zostawcie pięć lajków pod tym filmikiem i z- pokonamy Herobrine'a i jego armię mobów.
Nie. Poczekaj, bo mi brakuje jednego bloku, muszę go wziąć.
Ja mam, ja mam.
Dobra, w skrzynce tu powinien być. Dobra, mam jeden. Dobrze.
O nie, zombie!
Kurde. Chodź tu. Chodź, musisz to uwiecznić. Dobrze. Yy, stawiamy tutaj blok netherite'u. Tyle poświęciłem czasu. Ja tylko go wziąłem...
Tak? No pamiętam, opowiadałeś na obiedzie, jak to kopałeś.
Yy, dobra, nieważne. No, więc tak. Raz, ja się boję. Raz. A czekaj, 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 to powinno być tak. Dobra. Raz, dwa, trzy.
O!
O, o, o!
Co to jest? Co tu się dzieje?
I co jest?
Co tu się dzieje?
Co to, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje?
Co to, co to za domek tam jakiś?
Gdzie?
O, noc się nagle zrobiła.
O kurczę! Boję się.
O kurde, co tu się stało?
Wojtek, uratuj mnie. Wojtek.
Ej. Dobrze, Kajtek, chodź.
Idę, idę.
Dobra. Musimy iść do naszego domku, się schować, bo... O kurde, coś...
Już!
Widziałeś ten totem? Ja, ja się tam nie będę zbliżać.
Uciekamy!
O kurde, ten grób. Co tu się dzieje? Ja myślę, że coś...
Grób mojego psa, masz go zostawić.
Na... Pioruny nawalają w ten grób.
Gonią mnie
Poczekaj, ja wrzucę. Ty jesteś, Kajtek. Kajtek, halo. Kajtek. Ej, halo, halo. Ej, nie, halo, Kaj, halo.
Co to jest?
Co się stało?
Schowam stąd! Co to jest?
Pali się! Ej, pali się! Czekaj, chodź ten grób sprawdzić zaraz. Ja mam...
To to jest grób mojego psa!
O, co się stało? Ej! Halo! Ej, ej, nie, nie, nie! Halo, nie!
Ty straszny widzowie!
Co tu się stało? Nie, zostawcie! Halo!
Co to jest?
Jezu, Jezu, czekaj, chodź, nie wiem, chodźcie, chodź do kopalni, tam gdzie kopaliśmy nasze diamenty.
Jezus! Jezus Maria!
Dobra. Co się tam dzieje tam? Ile tam piorunów jest? Ło, o Jezus.
Uważaj, żeby cię pierun w głowę nie walnął.
No mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dobra. Chyba tu, chyba nas tu nie znajdzie, mam nadzieję.
No, ja też.
Uff, dobra. Ej, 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 ej! Ej, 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 jakiś blok, czekaj.
Co? Ty też widziałeś taki fioletowy... Co to było?
Ej!
Jakiś fioletowy blok latający.
Co to było? Co to było? Ej!
Tak?
Dobra. Co to było?
To był jakiś fioletowy, dziwny, latający blok. Co? Co to jest?
Nie, nie, co to ma znaczyć?
Nie!
Elo! Nie!
O nie, to jest obsydian.
Dobra, czekaj.
Dawaj, uciekamy!
To, to nie jest, to jest węgiel. Uciekamy. Nie!
Nie!
Wypuść nas, parówo.
Nie! Wypuść nas, parówo!
Dobra, czekaj, udało mi się uciec. Ja stąd uciekam. Dobra. Mam pakiet pod...
Biegniemy!
Halos. Ej! Nie! On mnie uderzył!
O nie, chodź szybko, uciekaj!
Jezu. Wiesz...
Uciekaj!
Gdzie idziemy? Nie! Nasz domek się pali!
Nie!
Chodź do farmy.
Tyle trudnej pracy, nie!
Nie, Krzysztof! Krzysztof! Ej!
O nie, Krzysztof!
Krzysztof.
Krzysztof!
A! Czekaj. Co się stało, ale chyba nam, u, nam nagranie spadło. Ej, ej, Herobrine!
Nie! Herobrine!
Nagranie nam chyba ucięło, ale ej, on mnie bije! Zostaw mnie! Herobrine! Nie! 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 Ty Herobrine, ty! Herobarinie, ty! Nie, zostaw mnie! Dlaczego ty nam to robisz?
Zostaw no, zostaw!
Dobra, zamknąłem drzwi na klucz. Nie, dobra. Zamknąłem drzwi na klucz. Ej, on otworzył! Nie, nie! Zostaw! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Dobra, ratuj Kajtek, ratuj mnie! Nie! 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 Nie!
Próbuję się włamać! Czekaj! Kajtek? Kajtek? Halo? Zabiłeś mojego brata, jak śmiesz! Chodź tu, Herobrine! Chodź tu! Chodź tu, misie! O, Herobrine! Ja się ciebie nie boję! Chodź tu, pomszczę! Tu jesteś! No! Co to ma być? On jakiś haker jest, no bo niego się ja go bić! Co? Nie! Przywołał zombie! Nie, Herobrine! Nie! Nie! Co teraz? Najpierw mój brat, a później ja! No ty, czy ty nie masz serca? No nie! Nie! Dobra, widzowie, jeżeli mi się to uda przeżyć... A, co to jest? A! Nie! Nie, nie mogę uciec! Nie, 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 chodź tu, chodź tu! Nie! Nie, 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 więzienie! Zombie, nie! Nie! Nie, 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 no! Nie, on chyba mnie porwie! On chyba mnie porwie! Ach, nie mogę, nie wierzę!
Stop, stop, stop.